Wodzu, witam w kolejnym świątecznym odcinku epickiego przeglądu z gry Sable. Rozpoczynam grę. Select file. Aha, ciekawe. A nie, faktycznie. Okej. Okay. Dosyć dziwnie jest tutaj ukazywane jakby okienka właśnie zapisu. Nie dość, że tego w ogóle normalnie nie widać. Jeszcze w takiej nietypowej formie. No dobra, jesteśmy. Dość dziwne miejsce. Oraz mega dziwna grafika. Jakby w ogóle wszystko jest tylko w jednym kolorze, żadnych odcieni, w zasadzie bardziej cieniowania. Prawda, nie, gdzieś nie wypada cienia słońca, no ale cały czas są to tylko dwie różne barwy, a zazwyczaj to jest kompletnie jednolite. Nie wiem, dla mnie taka grafika wygląda okropnie. To wygląda podobnie do tych właśnie wczesnych wersji gier lub filmów, gdzie tylko chodzi o ukazanie bardziej animacji jakiejś scen niż już jej rzeczywistego zrobienia. Możemy coś z tą głową zdziałać? Okej, możemy się na to spiąć. Co to jest za białe... A, okej, to ma być niby nasza stamina. Żeby coś bardzo czytelne, okej. Spięliśmy się na głowę, ale nie wiem, wracamy chyba. No zakładając, że stąd przyszliśmy. No ale raczej tak. No chyba, że może nie wiem, górą spadliśmy. Ale nieważne, w każdym razie tutaj idziemy. Space to jump.
Łap się tej drabiny. Zastanawiam się, do jakiego stopnia, ile też w ogóle jest fall damage. Jestem skakaniem tak trochę uważać. O, dosyć wysokie tutaj obiekty mamy. Mm, ja okej, mamy tutaj jakieś gruzy, ale żadną interakcję z tym wejść nie możemy. Okej, tam się coś dymi, zobaczmy. Dobra, może zamiast namówić, jak to jeździliśmy na rowerze, ja wiem, cokolwiek, fabuła. Dobra, że mamy się nie martwić, ale nie chcę dowiedzieć się, o co tutaj w ogóle chodzi, chociaż w najbardziej podstawowym stopniu.
No okej. <clears throat> Okay. E, chyba widziałem, że dostaliśmy kompas. Dobra. Jest jaki długi dialog. Czemu nie mogę się ruszyć? Pomocy. Okej, nie mogłem się ruszyć, bo musiałem skorzystać z kompasa. Okej, dosyć ciekawie to wygląda. Choć... Albo ten. A co prawda trochę na bok powinien być przesunięty. Ale dobra. Tutaj pójdźmy. O, ciekawą tutaj grawitację mają. No motion wszystko spada. O, już nagle nie. No dobra, więc mamy jakiś dziwny kamień. Jeszcze zanim pójdziemy dalej tutaj o, przynajmniej na razie tym, co tutaj widzimy, o dialogach się wypowiadając. No pierwsze, co od razu razi, zwłaszcza mnie, gdzie większość dialogów pomijam od razu tylko po to, żeby przejść dalej do fabuły. Jest jak tutaj te dialogi są długie, ale już w każdym razie, nie wiem, nieco dziwne jest to, że nasza postać zamiast, nie wiem, coś powiedzieć, to mówi e, dobrze, zapytam tego, jak on miał Jali, jakoś tak, e, o coś tam, zamiast po prostu powiedzieć, nie wiem, tak trochę to wybija z imersji. Mam przynajmniej wrażenie, nie wiem, jakby nasza postać opowiadała nam, graczom, co właściwie robi, jakbyśmy tego nie wiedzieli. Co to jest? Postbox. Super.
E, czekaj, da, nasz kompas był pod Q. Aha, i teraz mamy pójść aktywować ten Gliding Stone. A czy przypadkiem tutaj jeszcze nie mieliśmy się z kimś zobaczyć? Dobra, rozumiem, że teraz mamy aktywnego questa tutaj, no to lecimy. E, siedemnasta słońce, co oznacza godzinę? Czy nie wiem. Nie no, jak już to widać, że jest południe. Więc raczej to siedemnaście to godzina nie jest. No ale z kolei co ma oznaczać to słońce? Jak słabo są sami, no, że za każdym razem jak nam skończy się pasek, no to nie wystarczy, że trzymamy ciągle i potem jak on się napełni, znowu zaczynamy biegać. Nie, za każdym razem znowu trzeba przytrzymywać. A to jak ta stamina się szybko wyczerpuje. No, dobrze biegniemy, dobrze. Nie, osiemnasta. Hmm. Nic jakiegoś większego nie było, co by zapowiadało zmianę. Nie, może faktycznie to jest godzina, ale to słońce już yy, ma gdzieś. Znaczy jest niepowiązane tamto z tym. E, chwila, bo nam... Z... A nie, okej, jest znacznik. Postać po prostu go zasłaniała i się zdziwiłem. Ała. Czemu ta grafika aż tak razi w oczy? Zwłaszcza te migające plamki. Już nie wypowiadając się o stylistyce ogółu. No tak. Dajemy na staminkę. Nie mogli nam dłuż- dać dłuższego paska. No choć w tym przypadku nie do końca paska. Jeszcze wyżej. Okej, no czyli raczej fall damage'u nie ma. Jakby był, to w tym momencie na pewno byśmy to sprawdzili.
A mamy jakiś ołtarz. Co, aktywujemy ten kamyk? Raczej teraz gadamy w ogóle sami ze sobą. Okej, to było dziwne. I czemu teraz wszystko jest szare? Okej, czyli możemy sobie używać tego do lewitacji. Szybowanie bardziej w sumie. Choć w sumie... Nie, okej. Okay. Na początku się zastanawiałem, po co nam szybowanie, skoro i tak nie ma tej fall damage'a, no ale w sumie, żeby się dalej dostawać. E, aczkolwiek w tym przypadku to... Okej, gdzie mamy poszybować niby? No tam jak wykonałem ten drugi skok, no to... Nie widziałem tam nic, gdzie moglibyśmy... Gdzie bylibyśmy w stanie dolecieć. Dobra, wróćmy się i nie wiem, jeszcze raz poszukajmy. Mhm. Okej, nie wróci. O, skocz. E, w górę.
Okej, jeszcze raz. No dobra, no tam dalej nie dolecimy, co mamy się tutaj wspiąć? Starczy nam staminy? No bo ucieka, no to naprawdę szybko. A, spróbujmy. Nie, okej, uda się. Chodź na styk. <clears throat> No okej, udało się. To co? I guess wracamy. Dobrze, że nam nie zżera staminy podczas tego. Okej, czyli raczej tak to odzwierciedla godzinę. W ogóle nasz cień świetnie wygląda. Śmiesznie. Jakby słońce... Słońce w ogóle w nocy, księżyca też nie ma. Padało na nas pod kątem dziewięćdziesięciu stopni z góry. Zastanawiam się, że bardziej nam się opłaca biec, czy jednak szybowanie. Jaką ona ma prędkość. No podczas niego nam nie schodzi stamina. No aczkolwiek no spadamy trochę. Też możemy to uznać za taki wyznacznik czasowy do tego poruszania się. No i dobra, mniejsza, już jesteśmy w osadzie, zaraz sobie pokażę mu temu Hilarowi nasz kamyk.
Anything. No ja na razie <laughs> zaobserwowałem tylko szybowanie. Jej, quest ukończony. W sumie tak teraz podczas tego dialogu, okej, fajnie, że nam zniknęło drugie to. Znacznik. Się zastanawiałem, już biorąc naprawdę pod uwagę tylko te pierwsze kilka dialogów, że komuś się to chciało pisać. Zresztą prawda, tak możemy powiedzieć w każdej grze, no te dialogi pomijamy. Masa jest tego, ale nie wiem, teraz mi to jakoś tak szczególnie dotknęło. Dobra, czego ty chcesz? Widzę, że coś masz. Ale nie, może spróbujmy na własną rękę tutaj się właśnie znaleźć tego, do którego też mieliśmy podejść.
Choć w sumie... Dobra. A powiedzmy, że zamiast sobie do niego podejść już zakończymy ten świąteczny epicki przegląd. Podsumowując grę, <clears throat> cóż, jak dla mnie to jest po prostu tragedia. Okej, no co prawda sam za takimi grami już tego gatunku nie przypadam, kwestia gustu, ale już nawet biorąc pod uwagę wykonanie tego grafika, ała, to coś wygląda jak w Paincie narysowane, no. Nie, po prostu nie. No okej, no dialogi, no spodziewam się, że dla takiej gry no może być ich masa, po prostu ja za tym nie przepadam. Też w ogóle wszystkie animacje, poruszanie się, no nie wiem, to wygląda, jakby ta postać została wycięta i wklejona do gry, jakby jej animacje w ogóle się nie pokrywały z tutaj z otoczeniem. No ale dobra, no w każdym razie to już jest koniec odcinka, dziękuję za uwagę, nara.